Chyba musisz spierdalać. Bo chyba ci spadnie na łeb. <laughs> Oj, kurwości. To niezły. Ta, mogę podejść i zabrać. No stres. <laughs> Oj, ale jest problem, kurwa, na dachu leżą. Malina! Chotu! Ej, jak ja teraz mam to podnieść w chuj? Dobra, ja wiem jak. Wykurwię to w kosmos, poczekaj. O, uciekaj stąd. Dawaj na dół. Tylko szybko fest. Dobra, wyjebało. Wyjebało Hawirę. Dobra, mam te próbki. Malina, dawaj na dół. <laughs>